Halo, halo, hej, cześć, siemano, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym jailbreaku. Jest ze mną Kronim. Jest ze mną również Robert Shelby.
Okej. Witam bardzo serdecznie.
I Polku.
To ja, cześć.
Tak, i pod ostatnim odcinkiem wbiliście ładnie sto trzydzieści łapek, więc y, tutaj jest kolejny odcinek jailbreaka i myślę, że pod tym odcinkiem, jak wiecie, sto trzydzieści łapek też będzie ładnie i również y, będzie kolejny odcinek z y, jailbreaka
Co
Więc jazda,
w tej
ty?
jazda.
ekipie.
Teraz trzeba podnieść stawkę o pół lajka.
Lecimy.
sto trzydzieści i pół.
Dobra. Jest tutaj z nami też Kici Am...
No będzie ciężko.
Halo, Kici Amcia, co ona zrobiła Kronimowi? Zobaczcie, został strusiem.
Wow.
Ej, halo, Kronim.
Strusie.
Kronim? Ukradło nam Kronima.
Halo, gdzie jest Kronim?
Trzeba go wyłowić, trzeba go wyłowić.
A, kradną mnie Kamil!
<laughs> O nie! Halo, gdzie jest Kronim?
Zostawcie go, zostawcie go.
O nie, zginął, halo. To był... Miłość go zabiła.
No.
O, żyję.
Werter jakiś chyba.
Uwolniliście mnie, dziękuję.
To nie jest on. Halo, musimy poczekać na Kronima, albo podjedźmy do niego, odbijmy go, słuchajcie. To będzie odbicie
On się znajdzie.
Dobry pomysł.
Kronima. <laughs> To się znajdzie.
Czekajcie. Wsiądę, wsiądę. Dobra, jest, jestem.
Dobra. Odbijamy Kronima. Tutaj Kitty Amcia padła. Halo, jedziesz z nami? Jedziesz.
Jestem, jestem. Jak coś, to będę mówił.
Dobra, o kurka.
Uuu. Kurde, to było niebezpieczne.
Lecimy po ciebie, Kronim, już się, wiesz, nie martw, nie denerwuj się. Już zaraz będziemy.
Spokojnie, Kronim.
Jak to I'm here, halo? Gdzie on jest? Gdzie ty jesteś, Kronim?
Robert jak się rozpędza z za nami.
<laughs>
<laughs>
Dokładnie.
Driftuje normalnie.
Przy jubile... Jak to przy jubilerze? Halo, dobra, to my mam świetny pomysł, co zrobimy. Chodźcie tutaj.
Uuu, wypadek, wypadek.
Kamil, ty szaleńcz.
Ukradniemy słata po raz kolejny.
Au, au.
Co?
<laughs> Kamil,
Ej, Kamil jakoś dołem wszedł. Czekaj.
Kamil, zabiłeś mnie w siatce, utknąłem elektrycznie.
Słucham. <laughs> Serio?
<laughs>
Przepraszam. O nie.
Jazda, jazda.
Halo, otwierać te drzwi. <laughs> Tak to nie działa, halo.
Aha.
Halo? Czy któryś miły policjant mógłby nam otworzyć?
Dzień dobry.
Ehm,
My tu z komisji.
właśnie. <laughs> My chcielibyśmy tutaj pojechać, ale... Jest... O!
O, dziękuję.
E, gdzie jesteś, Polku?
Ja będę przy pączkach.
Dobra, to jedziemy po ciebie. Mamy tutaj jakiegoś widza.
Niech jedzie.
Co? <laughs>
O, i pączki.
O nie. Dobra. Halo, co to było?
O kurde, wypadek, wypadek.
Wypady. Widział ty? To był zamach na nas. Dobra, jesteśmy przed pączkami.
Jazda.
Zapraszam, darmowe pączki dają dzisiaj.
Dobra, pączka zjemy i lecimy dalej.
A halo. Czekaj, czekaj. Wóz tylko zamknę.
Dobry.
O, Castle sam. Oho.
Dobra, jedziemy.
Już idę po pączka. Ten pan jest zdegustowany po ostatnim zachowaniu Kronima.
I po broń może.
Chodźcie tutaj, panowie.
Dobra, jestem.
Gdzie jest Polku?
Dostałem pięćdziesiąt dolarów.
Ja broń biorę, kałacha.
A. To czekamy na ciebie.
O i kałach darmowy, no fajnie.
Który to strzela w nas? <laughs> Czy to ty strzelasz?
Ja. To ja strzelam.
Halo, auto nam się zepsuło.
Do, do oponentów.
Ja jestem tu razem z Kronimem.
On był pod kołami, czy jak? Jak z Kronim?
No właśnie nie wiem.
Co? No tu jest Kronim.
Halo, wsiadaj tutaj.
Gdzie jesteś?
Tu.
Nie ma Kronima tutaj.
A gdzie ja jestem?
Halo. <laughs> Co wy pijani wszyscy?
Ja wsiadam do Kronima.
Ej, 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 czekaj, czekaj.
Ej, halo, chodźcie tutaj.
Kroni, Kronim, otwórz ogień.
Jestem.
A tu wy jesteście w swacie?
Specjalnie... Tak.
No, dawaj tu do nas.
Jakie,
Ej, ja Robert... A, dobra.
Jest miejsce.
jakie dzikie konie z was.
Jest miejsce.
Dawaj.
Chodź Kronim do swata, halo.
O, jazda.
Będę automatycznym tym.
Dobra.
Dobra, jedziemy, jedziemy wszyscy razem w jednym tempie.
Jedziemy do miasta na zabawę, świętować ostatnie napady. Zobaczcie, <laughs> Kronim będzie chciał wylecieć chyba z tej lotni. Paralotnie mi to nieźle. Dobra, zrobimy sobie malutkie kółeczko wokół miasta.
Robert, sterujesz działkiem czarodziejskim?
<laughs>
Dawaj, dawaj.
No, strzelaj.
Wow!
Jedziemy.
W ogóle jest bardzo mało policji na tym serwerze. Właśnie, gramy na, na serwerze publicznym, oczywiście o tym nie wspomniałem.
No, mało, mało.
Czekajcie.
Jesteśmy największą grupą przestępczą w kraju.
Dokładnie, jak się nazywamy?
E.
<laughs>
Yy, gołąbki luksusowe.
Mam Bo na serwerze publicznym są dymy, dokładnie, tak, tak pan Kronim powiedział.
<laughs>
Kronim mało mówi, ale jak coś powie, to ach, bójcie się.
No, mądry człowiek.
Tak, dokładnie. Ja myślę, słuchajcie, że sobie pójdziemy na jakąś malutką imprezkę, się tutaj rozerwać, czekajcie.
Jazda.
Ja, ja myślę, że idealnym miejscem do tego będzie któryś z apartamentów, tylko szukam jakiegoś tutaj idealnego. Czy ten nie był jednym z najdroższych? Nie, ten nie był jeden z najdroższych chyba. Czekajcie.
O.
Tutaj nie. Chociaż w sumie ten jest chyba za dwa i pół, czy za dwa. To jest najtańsze główne, ale możemy iść tutaj.
Dobra, dobra. Jest?
Czekaj, już, już kupuję.
O, za dwa.
Chodźcie, chodźcie, wbijajcie.
Siema, witam.
Witam.
Jakiś bałagan tu trochę.
Jeju, Kamil. Czemu śnieg u ciebie pryska? Kamil, zwariowałeś.
Hmm.
Wybacz, wybacz.
Nie wiem. Dobra, ja się położę tutaj, odpocznę.
Właśnie, yy, aha, Karas, czekajcie. Yy, kupić radio czy nie kupić?
Kamil!
Co tam się dzieje? Halo.
O kurde, co wy robicie, panowie?
Powietrze mnie
Żyrandole.
Halo, jak wy sobie buzi dajecie, patrz.
dewastuje.
No.
Halo.
Chodź, daj buzi, Kronim.
<laughs> O nie.
Panowie.
Halo, co ty robisz?
<laughs>
Robert.
Kamilek, podejdź do mnie, poczochram ci włosy.
Ja posiedzę,
O nie.
O, proszę.
popatrzę.
O nie.
<laughs> Darmowy dla
A, pan już na alkohol czeka, tak?
A, nie, no na to.
<laughs> Tak, nie?
<laughs> Świeży.
No rozumiem.
Z pomarańczy bym był.
Ale mam dla pana pączka. Nie wiem, czy to pana zadowoli.
O. Może być. Dziękuję.
Spoko. Ej, w ogóle halo. Ja mam świetny plan. Myślę, że nastał ten moment, kiedy kupimy Radio. Myślę, że to jest ten moment.
Tak, to jest to. To jest...
Uwaga.
O, to teraz muszą sto czterdzieści
dwieście pięćdziesiąt robuxów.
Czu, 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 czu.
łapek.
dwieście pięćdziesiąt robuxów poszło
To już nie ma.
Czu, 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 czu.
się kochać.
O.
O kuźwa.
Dobra, teraz potrzebuję, teraz potrzebuję I D przekornego losu, czekajcie. Na szybkości wygooglujemy przekorny los I D Roblox. Chyba że Kroni ma gdzieś tutaj. Yy, a dobra, już mam I D. Czekajcie, czekajcie.
Szybciutko. Jazda. I tańczymy. Jak to się tańczyło?
Działa? Ej, to jest nawet bas!
O, jest. Na, na, ja, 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 jo, jo, jo.
Dokładnie, dwieście pięćdziesiąt robuxów wydanych.
I imprezka.
<laughs> Dokładnie.
<laughs> Ręce mi się zbugowały.
O nie.
<laughs>
Ten jak z tą pompą wygląda. Czekajcie, sobie pączka wezmę.
<laughs>
Halo.
To jest parapetówka, ta?
Tak, dokładnie.
Jazda.
<laughs> O nie.
<laughs>
O nie. Nie. To jest złe, panowie. Dobra, wychodzimy stąd. Panowie, wychodzimy.
Dobra.
Dobra.
To było najlepsze wydane dwieście pięćdziesiąt robuxów w moim życiu.
Dobra, coś.
Teraz sto pięćdziesiąt łapek, jak tyle zapłaciłeś.
No, dokładnie.
Dokładnie. Tutaj też radio. Właśnie się boję, że mi kurczę prawo autorskie za tego tego, ale niech będzie, nie stracę.
Jak to jest w miarę cicho, to będzie okej.
Mam całkiem cicho chyba.
Dobra, jedziemy. Dawać jakiś napad jeszcze.
Tak.
Postrzelałem do
Nawet nie wiem, czy słychać. Dobra, to może szukamy policji.
ludzi.
Mamy czterech policjantów na serwerze, to nie jest dużo. W sumie możemy wrócić do więzienia i tam jakieś burdy e, ogarnąć.
Dobra. O, dawaj. Ja bym chętnie postrzelał.
Czekajcie. E, to tak, wycofajmy tutaj z banku. Dobrze jadę w ogóle? No tak średnio dobrze, ale tutaj może też ktoś będzie.
Tak.
W sumie obkrążymy, <laughs> mniej więcej.
Uważaj!
Co to za jakiś koleś?
O, o, o. Ty wandalu.
Jezu, pirat drogowy.
Dokładnie. Troszeczkę podgłośnie.
Helikopter nas goni. Kamil, uciekaj!
Jak to?
Patrz!
Wow, o nie, to jest ta psychofanka Kronima,
Ej, fa, fa, fa.
Uciekaj!
uciekamy.
<laughs> Znowu Kronima chcą porwać.
Ty...
Dawaj, dawaj, dawaj.
Dokładnie. To nie ona.
<laughs> Nie?
Nieważne, i tak to do ciebie. <laughs> Dobra, uciekamy.
Kronim, nie damy ci.
Namierzyli cię, namierzyli cię, Kronim. O, jest, jest, gliniarz.
Halo, o, halo.
Policjant.
Halo.
Jazda, jazda.
Strzelamy w niego.
Eee, goni mnie.
<laughs> O nie.
Co?
Halo.
Panowie, panowie, pomóżcie mi.
Ej, nie mogę cię rozkuć, ziomek.
Zabiłem go! Halo, zamknął mnie drugi. Kronim,
Nie, nie
Nie, nie, nie mogę go
ratuj!
pozwólcie.
<laughs> rozkuć.
Nie.
Kronim! Już po mnie.
O nie, o nie, Kronim leży.
Kamilek sam został.
A ja go w ogóle nie mogę rozkuć, nie wiem, coś się mi zbagowało chyba.
Też zostałem skuty.
O nie. Zostałem skazany za trzymanie dwieście dolarów zakazanych czy coś.
O nie, to oni dostali okup taki za ciebie.
<laughs>
O, to jeszcze gorzej.
<laughs> No, byliśmy warci niecałe dwieście dolarów. Dobra, smutno mi.
Nie zasług.
Dobra.
No.
Nie załamuj się, Kroń, będzie dobrze.
Ja zaraz wychodzę z więzienia.
Chodź tu. <laughs>
O nie.
Poszukamy Kamilka i Roberta.
Smutna historia.
Mnie już minęliście.
O, minęliśmy?
Tak, ale mi się, ja w ogóle ten... Um, mi się szaty nie zmieniły. O, ja jestem tutaj cały czas w marynarce.
A, właściwie taki prawdziwy biznesmen.
<laughs> Dokładnie, gangster. Tylko że mnie policja łapie.
Że nawet w więzieniu.
<laughs> Ale gdzie jest Robert?
Ach, chodzimy jak żółwie.
Jestem przed więzieniem.
A, okej, przed więzieniem.
Masz rację, Kroń.
Dobra.
Kamil jak żółwie, <laughs> trzeba tu się poruszać.
O nie.
Ale spróbuj po schodach jak żółw wchodzić. Nie da się.
Halo. Dobra, <laughs> idziemy.
Dzień dobry.
Zobacz, Kronim, wróć tutaj, wróć, wróć. Chodź, Kronim.
Ej, ej, panie, panie.
Patrz, kto jest na liście tutaj poszukiwanych.
Twoja kobieta.
Kitty Amcia.
Uuu.
Ta psychofanka.
Kobieta.
<laughs> Co ty robisz?
<laughs> Ślini
Czemu ją
O nie.
się do niej.
smyrasz po włosach?
<laughs>
Właśnie. <laughs> Nie. Dobra, chodźmy.
Idziemy, panowie.
Musimy się zemścić na tych policjantach.
Czas zrobić porządek w tym mieście.
Pamiętam nick. Dokładnie, to był ten Łoshi i chyba nie pamiętam tego drugiego, <laughs> szczerze mówiąc.
Jazda.
Ma ktoś z was kartę może? Pewnie nie.
No ja bym miał, ale niestety nie tym razem.
Nie tym razem.
No.
Chodźcie tędy wtedy klasycznie. Uwaga.
Eee. Dobra, lecimy, lecimy.
Chodźcie, chodźcie. Lecimy, lecimy, nie śpimy.
Jazda, jazda do końca.
Dokładnie. Dobra, chodźmy tutaj, tradycyjnie zresztą.
Kurczę, te kanały to znacie na pamięć.
Dokładnie.
No.
Zresztą tutaj, jak jest skomplikowane, to nie jest.
Poznajecie po zapachu, czy po kolorach różnych na ścianach?
<laughs> Po zapachu.
O zapachu oczywiście. Ej, tu jest gliniarz w ogóle, halo.
To nam ciemno. Ej, ej, kurczę, kurczę.
<laughs> Trochę przypał, halo.
Uciekaj! On nas zamknął poprzednio.
Pamiętam, nas goni teraz. Uciekajcie, panowie. Przed siebie. W ogóle, w ogóle Kronim jakoś wolno biega.
No.
Ukradłem mu auto, mam policyjkę.
Dawaj, dawaj, podjedź.
<laughs>
O nie, to jest kolejny.
Ej, tu drugi polic.
Goni cię, goni cię.
Go, ej.
Robert?
Ja.
O nie.
Nie bój się, jestem tu blisko. Proszę, Robert.
Jest, dzięki, dzięki.
Wsiadaj.
Dawaj, rura. Boże!
Nie.
Gdzie jest Kamil?
Pod mostem.
<laughs> Podjedź.
Złapali ciebie, czy nie?
Nie, gonią mnie cały czas.
Yy, musimy jakoś Kamilkę uratować, Robert.
O, minęliście mnie.
Pod mostem?
No, dawaj tam podjedź.
Widziałem. O nie, to koniec, panowie.
O nie.
Jak to?
To
Jak to
Kamil.
koniec.
koniec?
Chodź, ukradniemy helikopter i Robert i uratujemy.
Pielgrzymka.
A nie da się.
Tak, odbijcie mnie, proszę.
Nie da się, nie da się.
No to musimy...
Musimy autem.
Ta, wsiadaj szybko.
Dawaj, pod gliniarzów.
Nie bój się, patrz na to, Robert, co ja teraz robię.
No, wow, wow.
O nie.
Co się dzieje?
Widziałeś przez górkę.
<laughs>
Smutno mi, aż sobie safe otworzę.
I szybko wbijaj na górę. Idziemy po Kamila.
Tak? Wbijamy się normalnie?
O tędy, no.
Tak.
Ła, to radzi.
To jest napad na policję.
Smutno mi.
Jak tu, jak, a co dalej?
Właśnie to ja.
Chodź, Robert, za mną.
<laughs>
Ja znam różne sztuczki.
Dawaj, dawaj.
O nie, Most Wanted. Adisek dwieście okupu. Coś ty, Polku, narobił najlepszego.
E.
Ej, chyba nie da się stąd wyjść.
Uwolniłem Roberta. Nie, da się, patrz, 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 patrz.
O nie.
Ja wiem wszystko.
Oj, dawaj, dawaj, dawaj. Jasne.
Ja wiem wszystko, nie.
Kurde, ten to jest ekspert.
Patrz na to.
Jailbreak.
Halo, jakim cudem on tutaj się znalazł? Zamknęli kolesia. Co to jakieś strzały?
Wbijamy tu po tego Kamilka.
Ej!
Kamil, nie bój się, wbijamy w ciebie.
<laughs> Panowie, przyjaciele!
<laughs>
<laughs> Nie. Uwolniliśmy. Wskakuj, Kamil.
Dawaj, dawaj.
Na mnie, na mnie, Kamil. Robert też na mnie.
Ała!
Ja wejdę drugą drogą, nie bójcie się.
Ja H P nie mam prawie. Zginiecie, zginiecie, zginiecie! <laughs> Kanałami mogliście, gałgany.
Co się z...
Ja poczekam na Roberta, Kamil, ty uciekaj.
Ej, nie, bo ja już jestem w innym miejscu.
No, go nie będzie w więzieniu.
A, a, to, to ja muszę jeszcze.
Skacz. Chyba że masz mało H P, to kanałami i najbliższym <laughs> wyjściem.
Dobra, ja biorę samochód.
To nieźle mi odbiliście, panowie, dziękuję.
<laughs>
Obydwoje nie żyją. O nie, policjant. Znowu ten sam, co za koleś.
Jadę do was, panowie, nie bójcie się.
Ja, ja już uwolniłem się troszkę.
Dawaj, Kronim, Kronim, jadę, jedziemy, ale nie wiem jak. Ej, trzy, broń, broń wezmę.
Gdzie się spotykamy?
Właśnie, musimy się gdzieś spotkać.
Przy... Kronim, prowadź.
Pączkarnia standardowo?
Chodź, Kronim, jesteś?
O nie, prawie sam zginął teraz.
Dobra, jedziemy, jazda.
No możemy się na pączkach spotkać.
O, o kurde. Tam? Nie, nie znam drogi.
<laughs>
Zamiana, Kronim.
O kurczę, jakieś wodospady znalazłem.
Ała, ała, dobra.
Nice, jedziemy.
Jadę w kierunku pączków. O nie, policji, czekajcie, jakoś policjanta muszę wyminąć, jaką tutaj łapie dosłownie.
Dobra, dobra.
Jakieś powołanie ten gliniarz, naprawdę. Ale się zemścimy, słuchajcie.
O, stacja paliw. O, to wy. Siema, panowie.
To ja!
Ej, ej, patrzcie, ile gliniarzy się zrobiło.
No widzę właśnie.
Będzie dym.
Ja tutaj po kałacha idę. O nie, gliniarz jest w środku. Ajajaj, halo, halo.
Co? Jazda, jazda tam.
Ja uciekam.
O nie, paralizator wyjął.
Wy musicie poradzić sobie beze mnie.
Dobra, mamy go, mamy go. Jeszcze dwa strzały, dobra, nice. Jazda, jazda.
Leży, dobra.
Przeładujcie, przeładujcie.
Dobra, musimy teraz...
Dobra, jakiś helikopter.
O nie!
Jest, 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 jest.
Ten co nas zakuł ostatnio. Gin, typie. O nie, Robert jak ucieka, strzelaj w niego, a nie uciekasz.
<laughs> No bo wiem, jak to się skończyło.
Dobra, słuchajcie, pie na pierwszym się zemściliśmy, jeszcze na tym Washi.
Jeszcze jeden, ale ładnie teraz poszło.
<laughs> Lamus. No, teraz poszło nieźle. Dobra, wsiadamy do, do woza.
Ja nie prowadzę.
Nie masz wyjścia.
Dobra, jadę, jadę, jadę za wami.
<laughs>
Czekajcie. Dobra, jadę za wami, widzę was.
O, uciekłem im. Dobra, jestem już przy pączkach.
Chodź, jazda. Już?
Tak, bo jest...
Czekaj, wracam po ciebie. Gdzie były pączki?
Tylko problem jest taki, o kurcze. <laughs>
O nie. <laughs>
Utknąłem w rzece. <laughs>
Jak to?
Nie mogę wyjść.
Jak to? Gdzie ty jesteś? Policja przyjechała.
Znowu ten gliniarz.
Ja, jazda, jazda, jazda.
Ten sam.
O, to wy jedziecie ta? Lecicie? Nie. Dobra, jestem przy, przy pączkach.
Dobra, dobra, bity, bity, bity.
O. Rozjeżdżam. Już pomagam wam.
Leż, typie.
Dobra, jest, nice. Pakujemy się do wozu.
Już. O.
Dobra.
Bezpiecznie było.
<laughs> Mam kartę. O, Kroni ma kartę, to możemy zrobić jakiś napad.
Dawać, napad. To jest napad na bank.
W sumie... Halo, czemu? <laughs> Ja chciałem z tobą jechać, Kronim, on mnie tutaj o.
Chodź, policyjny weźmiemy, Robert. Nikt nie będzie nas podejrzewał.
No. Konkretnie.
Dokładnie. Albo konkretnie, albo wcale.
To będzie prawdziwy napad.
<laughs> Z kradzionymi wozami, dokładnie. Dobra, idziemy, my tutaj jedziemy właśnie w kierunku właśnie jubiler czy bank? Co jest? Ja zawsze nie, nie mogę jakby zapomnieć.
Ja bym bank, bank.
Jubiler chyba. Czy bank.
Bank chcę.
Słucham?
Dobra.
Ja chcę bank. Panowie.
Chcę bank.
Patrzcie, bank jest przed nami.
Tam zamknięty chyba, nie wiem.
Tak?
Ło, Kronim.
Wjeżdżamy. O. <laughs> To
<laughs>
Ej, nie, otwarty jest bank.
wjechaliśmy.
Ale to jest policyjka.
Chyba po aucie mamy.
To mamy małe problemy, problemy techniczne.
O nie, znowu ten sam koleś.
Zmieniamy auto, Robert.
Trzech policjantów jest, panowie. Jeden, jeden wyeliminowany.
To jest prawdziwy napad, zmieniamy auto.
No jazda. Strzelankę.
Kamil, radzisz sobie?
Tak, to jest Kronimem już jednego poskładaliśmy, teraz drugiego jest jeszcze jeden.
Idziemy do was. Dobra, jesteś.
O, mam kartę. Mam kartę.
Chodźcie do środka, to jest przyjaciel, to jest widz.
O. Pierwszy raz otworzę wam, patrz.
Nice.
Siu.
Mam nadzieję, że nie będzie powtórki z, osta- z ostatniego odcinka.
No nie, nie. Damy radę, dam radę. Dobra.
Nie, teraz wyszkoliliśmy się bardziej.
Teraz jesteśmy lepsi.
<laughs> Po kolei, pojedynczo.
A!
Ała.
Aj.
Odsuń się od dynamitu. Halo, się bank zbagował.
Woda! <laughs>
<laughs> Woda.
Przeżyje to? Dobra, jazda, jazda, jazda.
Mam nadzieję, że zdążę do was.
Ja chcę zarobić pierwsze pieniądze.
Halo, bank nie działa. O, już teraz działa. Stoi tam?
Idą policjanci? Czy jeszcze nie?
Jeszcze nie, nikogo nie widać.
Ej, coś słychać już chyba. Coś podjechało.
Dobra.
Dobra, ja mam tysiąc.
Ja będę wam plecy osłaniał, bo jestem na dworze.
Ale laga miałem na serwerze.
Jestem czarodziejem i udawałem martwego.
O kurde. Muszę poczekać, aż mi się H P zregeneruje.
A bo jeszcze jubilera tu okradają.
Jeszcze, jeszcze nigdy stąd nie wyszedłem.
Uwaga, kolejny, kolejny dynamity. <laughs> Kroni jest zakaz aresztowania, czy nie?
Jest. Dobra, jedziemy. Ej.
Dobra, idziemy.
Ej, chyba pierwszy raz mi się uda przeżyć.
Jest tysiąc.
Ej, nie umiem wyjść, nie umiem wyjść.
Halo, zgubiliśmy Roberta.
<laughs>
Ej. Panowie. Dobra, jest, jest, jest.
Udało się.
Jest!
O nie.
Okradłem tysiaka.
Policjant mnie łapie.
Gdzie?
Na autostradzie.
O nie. Ej, tu jest chyba jeszcze jeden, albo mi coś mignęło.
Tutaj. Jest, jest, ej, jest! Boże. Ej, fajna muzyka, ten policjant.
Bardzo fajne, na prawach autorskich <laughs> najpewniej.
<laughs>
Wyciszone już.
Ratujcie mnie! Policjant tu jedzie.
O, widzę. Chodź tutaj w naszym kierunku.
To jest dramaturgia, ale, ależ dramaturgia to jest.
Ale to nie ten, to nie ten, tam jest drugi.
Halo, jednego masz na plecach.
Jest, jest.
Drugi przyjechał, drugi, bierzcie go.
Jest, jest.
Jeju, jaki deathmatch.
Przeładujcie.
O nie!
O nie.
<laughs> Po mnie. Mam pistolet, nieźle.
Dobra, słuchajcie, moi mili. To byłoby na tyle, jeżeli chodzi o ten odcinek.
Ale dymek.
My uciekamy stąd. E, był ze mną Polku, był ze mną Kronim, był ze mną Robert. Dzięki serdeczne za oglądanie.
No dzięki.
Dużo się działo, obrabowaliśmy bank, kupiłem radio za dwieście pięćdziesiąt robuxów, najlepszy zakup ever. A więc trzymajcie się, przypominam, że sto trzydzieści lajków to jest kolejny odcinek z Robloxa. Mam nadzieję, że wbijecie jak ostatnio. Ja się tymczasem z wami żegnam. Na razie, cześć.
Ja, ja.
Siemka.